Symulator górnika. Jesteśmy na Śląsku i dzisiaj kopiemy kamień. Chwila, chwila, chwila. O! Na moich oczach się... <laughs> A mam zwykły kamień, czemu mam zwykły kamień? Jezu, powinienem zagrać na drugim koncie, nawet nie wiecie, ile na drugim koncie mam. Dobra. Tokens, coins. Ile ja? Malutko, malutko. Kurde, na drugim koncie to byłem w to bogiem. Dobra, tools. Przed chwilą grałem właśnie w tego. Mining, nie Mining Simulator, tylko w Treasure Hunt Simulator, czy jakoś tam tak. No, człowieku. Nie jest aż tak źle, <laughs> ale i tak jest słabo. Oj, te wszystkie światy. Widzowie, dzisiaj gramy w legendarną gierkę, czyli... No, zresztą wiecie, co to jest. sześćdziesiąt rebirthów, dwadzieścia rebirthów, czterdzieści pięć rebirthów. O, lecę. Private Mines. Nie, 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 dzięki, dzięki, dzięki. Yy, dziesięć, pięć, yy, dwa. O! Coś nowego. Chyba Toyland, tutaj milion. Chyba tak milion było? sześć zero? Tak, milion. Milion bloków. Tutaj One Rebirth. A Space Adventure chyba był za... Nie, myślałem, że był za darmo. pięć, pięćset tysięcy bloków do tego. E, tu była lista najpopularniejszych, znaczy najwię-, no, najlepszych graczy w każdym razie. Nie, chwila, chwila. Gdzie ta lista? Ej, była taka lista. O, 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 dobra. E, o, nawet można zjeżdżać. No na sto procent mnie tu nigdzie nie będzie. Ale chciałbym. Kurde, że ludzie robią jakiś milion rebirthów, no to jest mocne. Dobra. Blok, ja pierdzielę. Nie, tu mnie nie będzie na milion procent. Nawet nie sprawdzam, bo to <laughs> nie ma sensu. Dobra. Eee, to surface. Na powierzchnię, dobra. Jakie ludzie tutaj wykopali? Dirt, dobra, mamy za jeden. Kamień, uuu, już za pięć. Aha, trzy tylko kopiemy. No to malutko, malutko, malutko. Musimy tak jak w Treasure, w Treasure Hunt Simulator. Yy, uuu. Chwila, co? Można tak w bok tutaj? Można tu tak w bok? Dobra, sell. Hmm, mam za mało, chociaż nie, w sumie mogę kupić. Yy, tutaj shop. Nie, to nie jest taki shop. Eee, nie, Treasure Hunt Simulator mi się bardziej podoba. Szczerze, w sensie Mining Simulator było dla mnie lepszą grą zawsze. Nigdy nie grałem w Treasure Hunt Simulator za bardzo. Może tam kiedyś wbiłem kilka razy zobaczyć, co to w ogóle jest. Było to kiedyś popularne, natomiast... O, po polsku. O, nice, zawsze lubię, jak są Polacy. Yy... Ej, widzieliście to? Przed chwilą przecież tu można było kopać. A nie, tu już można. Ej, no nie wiedziałem, zapomniałem chyba o tym, że można kopać w bok. Serio, ile tak można kopać? Ciekawe, ciekawe jak to wygląda yy, w ogóle świat tutaj, nie? Uuu. Uuu. No, pięćdziesiąt coinów, nie aż tak źle. Dobra. Jakieś pieniążki tutaj w końcu. A tam co jest? V I P. Wow. Call one hour. Co to jest za ludek?
Uuu. Może jeszcze zaraz przyjdę do prywatnej kopalni, bo jestem ciekawy. Ej, zejdźmy najniżej, jak się tylko da. Okej, tutaj nie ma teleportowania. Czy Treasure Hunt Simulator... O kurde. Nie, nawet nie mogę. Mam za słaby pickaxe, żeby... O kurde. Mam za słaby pickaxe. Close. Upgrade. No super, walamy na Surface. Subway Surfers. <laughs> Czemu tego nie kopię? Ej no. Widzicie to? Są jakieś zbagowane to jest. Dobra, na początki w tych grach to są zawsze takie typowo ach, nudne. Ale potem... No i potem będzie grubo. Yy, żeby nie było, nie dbam za bardzo o ortografię, dlatego nie przez duże ani nie kropki nie daję, ale jakby wiecie, Roblox to nie jest polski, gdzie będę się ten, a nie jakieś media publiczne. Daj trade. Francelina dwa jeden siedem. Akceptuj, no. Co mi możesz dać? Nie mam nic. Co mi możesz dać? O kurde, dobra. Czy ona to zaakceptuje? Czy mam kogoś innego, bo to jest coś inne w ogóle. <clears throat> Dobra, dobra, no daj mi już, nie, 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 no, no, zaraz to anuluję, <laughs> zaraz to anuluję, bo mi da jakieś najlepsze itemy. <laughs> No i co, nie działa? Halo, czekaj, Surface. Czekaj, ja jej wyślę, ja jej wyślę. Trade, Francelina, o. <laughs> O, mam miksy, dał mi ktoś w gaz. U. Faktycznie. Faktycznie mocne. Faktycznie mocne. No ja nic nie mam, chłopie. Dziewczyno, Francelina, nie? Yy. U. sto, właśnie, kurde, sto? Dobra, ja wszystko przyjmę, cokolwiek. Cokolwiek przyjmę, <laughs> będzie dobre. <laughs> Ja uwielbiam, jak ludzie dają na starcie gry wszystko, co mają, nie? W sensie wszystko, co mają, jakieś takie słabe itemy. Ja też tak robiłem w Pet Simulator, dawałem ludziom, którzy dołączali i od razu dawałem jakieś dobre rzeczy. Yy, tak. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. Yeah! Nie, dostałem te boksy? <laughs> Nie, nie wiem, co się stało. <laughs> Nie ma za co. O, yo, dobra. <laughs> Uwielbiam to. Dobra. Co, co, gdzie są te, gdzie są te rzeczy, bo ja jestem totalnie ślepy. O, faktycznie są tu te rzeczy. Dobra, chwila, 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 bo ja nie wiem, co się tu dzieje. <laughs> Dobra, nie wiem, equip. Eee, wszystkie są chyba dobre, nie? Dobra, nie wiem, może być taki. Mam kurde do dupy rzeczy, ale mega itemy, nie? Eee, dobra, Dragon Wings, equip, Ice Cool, equip, znowu mi się skin zepsuł. Pets. Dawaj, wykluwamy to. Co jeszcze mogę <laughs> zrobić? Yy, no, equip. A te moje pety, one są, dobra.
Eee, wow. No, nie mogę chyba zrobić. Okej, te dostałem. A w ogóle są te mocne rzeczy. A, i to teraz będę tak otwierał, bo dostałem chyba dwieście. Nie, no nie, ile ja będę tego otwierał. <laughs> Będę w nieskończoność otwierał. Jezu, sto trzy! sto trzy! Co ja mam cały dzień opening robić? <laughs> Dobra. <laughs> No i same te skrzydła dostaję, to jest jakieś totalne gówno. W sensie, no nie, no, jak na, jak na ten poziom, co ja teraz mam w kopaniu, to to jest dobre, nie? <laughs> Żeby nie było. O, Ice Wings! Okej. Czy to jest lepsze? To jest chyba gorsze, nie? A bo to jest wszystko Christmas, dobra, czekaj. Yy, Christmas Speed. A to co mi daje? Plus osiemset. jeden osiem, a tu jest dwa pięć. Nie, nie, to jest lepsze. To, ho, ho. Dobra, otwórzmy jeszcze kilka tych, tych. Ej, a mogę to i to mieć? Equip. Mogę to i to mieć, ty. O. No to się zepsuło, nie wiem, o co jest z tym trade'em. Yy. Czy teraz będę szybciej kopał w ogóle? O, <laughs> szybko kopię! <laughs> Ej, dobra! Wygrałem życie, człowieku. Widzisz? Trzeba być, trzeba być miłym dla ludzi, trzeba być miłym dla ludzi. Bo potem, potem ludzie są mili dla ciebie. Jak ty jesteś miły dla innych, to ludzie są mili dla ciebie. A, uwielbiam, uwielbiam takich ludzi, którzy dają cokolwiek. Dobra. <clears throat> Bye, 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 bye. Yy, backpack trzeba lepszy kupić. Dobra, ten za tysiąc dwieście na razie. Ile mam tu? sto czterdzieści pięć. W sensie, no z tą prędkością kopania to nawet z najgorszym kilofem bym kopał ultra szybko. No patrzcie, jak ja szybko kopię. To dlatego, że mam skrzydła, mam dwa pety i teraz na razie potrzeba mi tylko plecaka. Nie ma sensu kupować... Yy, nie ma sensu kupować na razie toolsa. Muszę tylko plecak kupować, nie? Plecak wypełniony aż po brzegi, trzysta, proszę bardzo. Yo. Podoba mi się to już, nie jestem ostatni, najgorszy, nie? Patrzcie, jak to leci. Patrzcie, jak to leci. Ej, ale fajnie skrzydło wygląda, cool, takie. Tutaj jedno, tutaj drugie, tutaj trzecie, jeszcze ta czapa. Szkieletowa. Szkieletonowa czapa, wyglądająca jak czaszka małpy trochę. No, może nie do końca czaszka małpy, ale jakaś taka dziwna, nie? Nienaturalna. Nie no, serio? O, dobra. O. O. Hajsu. Dobra. Kupujemy. Tutaj piętnaście tysięcy, człowieku. Ile teraz mam? tysiąc? tysiąc dwieście pięćdziesiąt. <clears throat> Proszę bardzo. Aha, tam za co mi dała to osiemdziesiąt milionów ma. Okej, dobra. To wszystko wyjaśnia, nie? Ale ja pierdzielę, jak jestem szybki z tym. Jeszcze ta X-kierka mi dała. <laughs> To też była Polaczka w ogóle. Polaczka? Po... Uuu, ktoś nowego trade'a. Nie, wydupiło mi się. Kto to był? Ten Diak Kent chyba coś. Jamal, Jamal jest ostatni. Ej, dobra, nie, aż muszę zobaczyć. Nie dowierzam, nie dowierzam swoim własnym oczom, nie? Most rare damy. <clears throat> Wow. sto ileś boksów dostałem.
Yy, dwa Omega X. Tutaj tyle rzeczy. Takie pety. Dobra, ale zobaczmy w ogóle ten. Ile one właściwie dają. Poczekaj. Yy, mining speed dwa kropka siedem. Value dwa kropka pięć i power czterysta. Czekajcie, ja sobie wywalę te pety i zobaczę. Dobra, jeden, pięć, osiem, jeden, pięć, dwa, jeden i osiemset. Yy, to tego mogę w sumie sprzedać. <clears throat> dwa, siedem, dwa, pięć, dwa, siedem. Ok, on ma. On ma mniej, on ma dużo. Ten ma dwa, pięć, ten ma jeden, osiem, ten ma dwa, pięć. Dobra, to sprzedajemy tego. Yy, ten ma czterysta, ten ma czterysta dwadzieścia pięć, ale ten ogólnie jest lepszy. Tak, nie? Ten jest lepszy. No, ten jest lepszy. Dobra. Ale i tak obydwa ekwipujemy. Dobra. Mogę od razu kupić jakieś nowe rzeczy, nie? Patrzcie, bo ja idę sobie do sklepu. <laughs> I robię tak. Robię backpack z czterysta. No dobra, trzysta siedemdziesiąt pięć. Ile teraz mam? piętnaście tysięcy. Człowieku, człowieku. A jak ja to już jestem, kurde, wow. <clears throat> Ja no mogę spamić pod siebie. <laughs> Po prostu. Spamię pod siebie i nie zwracam na nic uwagi, nie? Uuu, co to jest? Pezota, Pezot Tate. Pezot Tate, nie wiem co to. Uuu, co tu już ten? Okej, gold. Gold jest drogi. A to? Quartz. Co, jestem w netherze? O! O, Silver Chesta dostałem jakiś. Nie, będę to kopał. I tak to jest lepsze niż te za dwadzieścia pięć chyba. Tak, za dwadzieścia. Co to jest? Aha, bo te eksy... A mam w ogóle te y, moje pety? Jest Omega Egg. Jakby jak kopię ten, to on będzie ten, ale <clears throat> to moje pety? Pet accessories. One działają? Czekajcie, zobaczę. Jakby i tak bez nich już kopię szybko, ale chyba z nimi kopię szybciej, nie? Bo teoretycznie, teoretycznie tak. No ale nie wiem, nie widzę, żeby one latały, więc trochę się boję, nie? <clears throat> A i tu w ogóle nie piszę, za ile się skończy ten. Yy, za ile się skończy mm, kopalnia się odnowi. To jest ciekawe, chyba że się pojawia dopiero później. Poczekajcie, co oni tam piszą?
Dobra. <clears throat> Eee, jak coś, to nie przyjmuję trade'ów, bo coś się zepsuło i nie mogę. No. Bo, co, bo nie mogę, bo coś się zepsuło. Tak, tylko mówię, bo widzę, że co chwilę mi przysyłają trade. Jakby no już mam dobre rzeczy, jakby ten Dawid Kaj... Kaj... Kajtko? Dawidek... Dawid... Kurde, nie wiem. Czekaj. Yy, Dawi, Dawidek Kadiko. Kadiko, dobra. Ciekawy nick. Yy, jakby no ja już powoli go zacznę przeganiać, więc i tak raczej mi nie da nic dobrego. Natomiast, yy, no kurde, wziąłbym tego trade'a od niego, ale widzicie, że się coś psuje i nie mogę wziąć tych trade'ów. Więc no jakby no trudno, no co ja poradzę. Jak mi gra nie pozwala, no to uuu. Jak mi gra nie pozwala, no to nic nie poradzę. Ale nie, kupię ten lepszy kilof. Kupię ten lepszy kilof. Tylko jeszcze zapełnię sobie ten ekwipunek. No mówię ci! Dchajdę. Nie mam jak wziąć od ciebie trade'a. Chwila, on w ogóle jest na serwerze? Chwila, co? Dchajdę. Ej, jego nie ma na serwerze! Jak on... Jak on mi wysyła trade za światów? <laughs> W ogóle za światów, jak to brzmi. Tchajdę. To jest jakiś cheater, czy co? Wygląda jak multi trochę. Wypitalaj, no nie chcę z tobą trade'a, bo coś nie działa. Nie mogę wziąć. A nawet, nawet jakbym chciał wziąć, no to czemu cię nie ma na serwie? O co chodzi? <clears throat> Chyba że to jest jakiś admin? Fajny, jest, ale go nie ma na serwie, o co chodzi? Dangle jakiś... Prime Bro. <clears throat> Chyba że on jest na innym tym. Dobra, chłopie. Nie wiem, czy to mnie pisał, chyba nie. Czy to pisała, sorry, pisała. Mm. Dobry lucik, dobry lucik. O kurde. Dobra, mam okazję być trzeci najlepszy na serwerze. O, dobra, w końcu sell. Uuu, ale hajsu. <clears throat> Dobra, coś dobrego. U, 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 tu było za pięćset. Proszę bardzo, dobra. Yo. Ej, powiem wam, ja na innym koncie miałem tu dobre rzeczy. Nie pamiętam co było, bo wtedy jeszcze ta gra nie była taka. O, pamiętam, że ta y, Zeusowa... Zeus Staff, no Zeusowa strzała. Y, piorunek tutaj, pamiętam. O, to też chyba było. No, pamiętam, że coś z tego na pewno miałem. Na pewno pamiętam te drille były, no. Dynamit też był, pamiętam, ale on był... Nie, nie lubiłem dynamitu. Teraz mam to. To też chyba miałem. Nie wiem, no aż taki dobry nie byłem. W sensie, no byłem lepszy niż teraz, ale nie aż tak bardzo, nie? Kiedyś zresztą zagrałem w tym koncie, może nawet już kiedyś był odcinek, tylko już nie pamiętam. To też jest taka opcja. Lecę tak szybko, że zanim się skapnę, że jest jakaś skrzynia, to ja już po prostu ją przelatuję, nie? To jest mocne. O, a propos. Trzeba być w gotowości, nie? Co tam, Iskierka? Co, wyścig chcesz?
<laughs> Dobra, nie wiem, no, kopiemy się w dół. Chyba jestem szybszy od niej, nie? O kurde! Magical chest! Ja pierdzielę! Ale mocarne. Chyba jestem szybszy od niej. Masz, wykop się na bok. Czy nakopię się w dół? Nie wiem. Jakby nie wiem, ona była lepsza ode mnie, w sensie dalej jest lepsza ode mnie i nie wiem. Ona ma chyba gorszą rzecz, nie? Ona ma gorszą rzecz ode mnie, nie wiem, co ona robi. Czy ona kopie ten jeden blok? Czy ona może specjalnie wzięła słabsze? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Upgrade, już nie mogę kopać tamtego. <clears throat> No tego to na pewno nie kupię. O, wyrównują. Cosmetics, dobra. Rebirth? Ojeju. Ja mam zero tych coinów. Chwila, właśnie, może zrobię rebirtha. Jak się robił rebirtha? Halo, halo, halo. <clears throat> No jest. Hej, jak się robił rebirtha? Ej, nie, serio, jak się robiło rebirtha? O, rebirth, dobra. Eee, unit coins. Uuu. Dobra. Zbierzemy tyle? Nie, bo to jest dziesięć milionów. Nie, to na razie jeszcze nie. Nie jestem taki dobry. Ta Xierka ma takie słabe rzeczy, bo już robiła tego rebirtha, jestem pewien. Bo widzę, ma czterysta sześć tokenów. A te tokeny to są chyba ten... To już ma pełny plecak? Jezu, jak? <clears throat> O, sporo hajsu. I to tak całą mapę będę przechodził? Co to jest? To jest dziura po prostu? Całą tak mapę będę przechodził i będę ją tak kopał w dół. <laughs> I to jest dobre. <clears throat> Aż osiągnę piętnaście tysięcy. No a trochę to może zająć może jednak. Uuu. No wydupiaj no. Ty chesta. Omega Egg. Nawet go nie ma na serwerze. Nie, to jest Dawidek. No nie, to on jest jednak. Sorry, Dawidek. Mm, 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 mm. Blacksmith. Chwila, Black, Blacksmith Smith. <laughs> To nieźle. Wciągająca ta gra. Jakby miałem już skończyć jakiś czas temu w to grać. Ale no, kurde, wciągająca ta gra. Dobra, wiecie co? Do, dotrzemy do końca i po prostu nowy odcinek będzie niedługo, bo... O kurde, co to za chest? Yo, mythical chest! O. Dobra, widzowie, ten odcinek był dobry. Z zera staliśmy się, kurde, <laughs> o, oj, mocnym zawodnikiem na tej planszy. Także widzowie, mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia. No i elo, będzie więcej odcinków, bo podoba mi się ta gra. Jakby zawsze lubiłem Mining Simulator. Chyba wolę train, yy, chyba wolę Treasure Simulator bardziej, <laughs> ale ta gra mi się też podoba. Strasznie dziwnie wyglądam. Nie wiem. Eee, w każdym bądź razie do zobaczenia i na koniec też powiem I am Steve.